This is your moment to shine. Go on and shine your light. This moment is bigger than life. Go on and live in the moment, yeah. This is your moment to shine. Go on and shine real bright. This moment is bigger than life. Go on and live in the moment, yeah.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witaj Natalio.
No, premierowo dzisiaj. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Jesteśmy w atelier, w showroomie, w pracowni marki Fussét. Jest z nami założycielka Alicja. Bardzo mi miło, Alicjo, widzieć Ciebie.
Wzajemnie, dzień dobry.
I przede wszystkim chcę Wam powiedzieć, że ostatnio dostałam zaproszenie od Alicji, od marki Fussét, na otwarcie marki na Press Day, na premierową, że tak powiem, tak?
Tak, premierowe pokazanie naszej kolekcji.
Premierowy pokaz kolekcji. No i chciałabym troszeczkę powiedzieć Wam o tej marce. Z Alicją poznałyśmy się kiedy? Kiedy my się poznałyśmy? Jakoś pół roku temu? Przez Instagram chyba, nie?
Chyba tak, przez Instagram.
To była miłość instagramowa.
<laughs> I tak się ostatnio się zastanawiałam, czy ja Ciebie zaczepiłam, czy Ty mnie.
A wiesz, że chciałam Ci też zadać to pytanie? <laughs> Naprawdę dzisiaj sprawdzimy.
Sprawdzimy to. Tak.
Musimy tak dokopać się do...
Odtworzyć historię.
Tak, ale przede wszystkim, słuchajcie, jest mi bardzo miło, że mogę Wam przedstawić markę, ponieważ jak wiecie, ja mam bzika na punkcie jakości, klasyki i garniturów, a <laughs> no i niestety czerni też, ale dzisiaj widzisz, przełamałam.
I czerni?
Ty też przełamałaś dzisiaj, nie na czarno.
Tak, troszkę.
I Alicja i to, co tworzy, właściwie jest dla mnie taką wizytówką jakości i synonimem tego, co może być, co kryje się pod nazwą jakość. Ale Alicja, powiedz, jak Ty mogłaś porzucić adwokaturę, prawo na rzecz mody i marki?
No mogłam. Wydaje mi się, że w tym zawodzie zrobiłam już wszystko i przyszedł czas, żeby realizować inne moje marzenia czy potrzeby. I też takie jakieś pomysły artystyczne, które zawsze gdzieś tam we mnie były.
na kartkach, a teraz są już w produktach.
A teraz są w produktach. A powiedz mi, kim jest kobieta Fussét? Jakbyś mogła zobrazować?
Myślę, że kobieta Fussét jest osobą pewną siebie, zdecydowaną, niezależną, lubiącą piękno, estetykę, sztukę.
Mhm.
Co więcej?
Pięknie się zapowiada. A powiedz mi, jak to się stało, że z tych kartek papieru, ze szkiców, z tej właśnie takiej artystycznej duszy postanowiłaś w końcu rzeczywiście wprowadzić to w życie? Był jakiś taki moment przełomowy, że powiedziałaś, dobra Alicja, to teraz po prostu...
Tak, no tak, wiele osób dużo nowych rzeczy i ciekawych zrobiło w pandemii.
Mhm.
I dla mnie to był taki czas, a związany z tym, że ta sala, która była salą szkoleniową, nagle przestała być potrzebna. Wszystko się przeniosło do sieci. Niepotrzebna była nam właśnie wielka sala, stoły, biurka i zamieniliśmy to miejsce w pracownię, ponieważ pojawił się krawiec. No i stwierdziliśmy, że musimy mieć trochę więcej miejsca. To miejsce było idealne. Poszerzyliśmy trochę tutaj zaplecze jeszcze na takie pomieszczenia, które wykorzystywali informatycy, ale oni też pracowali zdalnie, więc stwierdziliśmy, że ta przestrzeń nie będzie im potrzebna. No i tak powstała pracownia.
Więc idealnie.
Najpierw był krawiec, później były maszyny, później był remont. <laughs>
Niesamowite, ale zaczęłaś od trzonu, od krawca.
Tak, zaczęłam od krawca.
Od krawca. I wiem, że ten krawiec jest bliski Twojemu sercu, mogę tak powiedzieć, w sposób, no jest to osoba, która jest Twoim sercem też Twojej marki, prawda?
Jest sercem marki i myślę, że jest już na tyle tutaj zadomowiona i zaprzyjaźniona z nami wszystkimi, nawet nie tyle z osobami, które pracują w pracowni, ale też i w kancelarii, że no, jest częścią tego miejsca, jest częścią Szucha.
A to jest piękne. A powiedz, właśnie ja myślę, że warto wspomnieć o tkaninach, bo ja jako stylistka bardzo często irytuję się, że przeglądając tu, ostatnio zresztą rozmawiałyśmy na ten temat, przeglądając strony internetowe czy wchodząc do butików, niestety bardzo często narzekam na jakość, na składy materiałów. Ja wiem, że Ty jesteś bardzo wyczulona na tym punkcie i wiem, że Fussét to jest jakość przez duże J i stawiasz jednak na tkaniny.
Tak, no ten pierwszy rok upłynął nam na konstruowaniu modeli, ale też na sprawdzaniu tkanin. Tego, jaka tkanina jest na tyle lekka, delikatna, ale wytrzyma jakby to całodzienne użytkowanie. W sensie, że na pewno musi być to wełna, ewentualnie wełna z domieszką jedwabiu. Nie może mieć żadnych sztucznych domieszek. Myślę, że ktoś, kto chodził w jednym i w drugim, jest w stanie powiedzieć, jaka jest różnica. A dla wielu osób, takich jak ja, wykonujących zawód adwokata, jednak to, co się zakłada rano, to często jest tak, że to nie jest 8 godzin. Jeszcze trzeba po pracy gdzieś iść na spotkanie, więc jakby bardzo ważne jest to, jaki to jest materiał, czy on oddycha i no, czy jest komfortowy, lekki. To nie może być garnitur, który jest wysztywniony i taki do zdjęć na Instagramie.
Mhm.
To musi być po pierwsze świetna konstrukcja, ale z drugiej strony też doskonały materiał, doskonała tkanina, w której się będziemy czuły dobrze.
I to są garnitury, które zresztą ubóstwiam, ale wiem, że produktem marki Fussét, słuchajcie, są też fantastyczne, bardzo kobiece sukienki.
Ja myślałam, że powiesz buty, chociaż nie pasowało mi.
Bo do butów dojdziemy jeszcze.
<laughs>
No właśnie, nie pasowało Ci, bo nie kobiece, ale bardzo też kobiece z drugiej strony. To wszystko jest kwestia interpretacji, ale powiedz coś o sukienkach.
Tak. Chyba zaczęłabym od długości, bo to jest to, czego ja nigdy nie mogłam znaleźć.
Okej.
Jako osoba w miarę wysoka, do mnie wszystkie kroje sukienek i długości do kolana, to miałam wrażenie, że cały czas czuję się jak dziewczynka, że to jest takie nieadekwatne po pierwsze właśnie do mojego wzrostu, a po drugie też nawet do zawodu, który wykonuję.
Mhm.
Zawsze brakowało mi takich długości, które będą mocno za kolano, więc ja jakby zaczęłam od sukienek i od krojów, które właśnie są dłuższe, ale też takie sukienki, które są fajnie dopasowane do sylwetki. Po pierwsze muszą mieć kieszenie te sukienki, czyli można zmieścić tam telefony i różne inne rzeczy. Ale też kroje, no i te materiały. Zastanawiałam się właśnie, czy wełna to jest dobry materiał na sukienkę i się okazało, że to jest strzał w dziesiątkę.
Strzał dziesiątkę. I wtedy mówimy o 100% wełnach, czy one są jakimiś mieszankami z reguły, czy...
Jeśli chodzi o sukienki, to zazwyczaj je szyjemy z wełny, z jakąś domieszką elastanu, jeżeli jest to potrzebne.
Mhm.
Natomiast szyjemy też z jedwabiu. Jedwab się pięknie układa, ale też szukałam takiego jedwabiu, który można wyprać w pralce, który można wyciągnąć z pralki i nie trzeba go prasować. I taki jedwab, który można schować do walizki, wyciągnąć i założyć bez prasowania.
Duże udogodnienie, <laughs> muszę Ci powiedzieć, duże udogodnienie.
<laughs> Więc samodzielnie robiłam testy i taki jedwab znalazłam. Natomiast jeśli chodzi o wełnę, to rzeczywiście w zależności od sylwetki staram się używać albo 100% wełny, jeśli tam nie ma potrzeby, żeby jakby dopasować do figury. No ale są, wiadomo, kobiety, których figura się zmienia i wtedy raczej stosujemy takie jakby takie materiały, które mają jakąś rozciągliwość. To jest na poziomie pod 5%, ale ta tkanina jest już trochę inna.
Brzmi fantastycznie, ja muszę powiedzieć, że mierzyłam sukienki i rzeczywiście <laughs> trzeba powiedzieć, że poczucie w nich niesamowite. Zresztą nawet pamiętasz, czerwony kolor wypróbowałyśmy, gdzie nigdy nie spodziewałabym się, że w tym kolorze, wiesz, mogę fajnie wyglądać, więc polecam bardzo, żebyście odwiedziły showroom, odwiedziły pracownię i przymierzyły, chociażby przymierzyły, a buty, bo to też jest taki temat, który warto poruszyć.
Buty. Tak. No ja zawsze poszukiwałam butów takich, które będą trochę wydarte z męskiej szafy. Będą klasyczne, płaskie, no to co mają mężczyźni, a to co jest robione niekoniecznie jest tak klasyczne, takie powiedziałabym angielskie, bo rzeczywiście to kopyto, które było wzorcem, zostało sprowadzone z Anglii.
Mhm.
I ono rzeczywiście odpowiada temu, co zawsze miałam w głowie, jak powinien wyglądać ten but damski. No taki typowo wyciągnięty z męskiej szafy, ale rzeczywiście dostosowany do rozmiaru kobiecego.
Ale myślę, że warto też zwrócić uwagę na detal, który tam jest. No ja jestem wiesz, oczarowana po prostu tą miętową wkładką.
Tak.
Ono naprawdę robi robotę, ale jeszcze myślę też, że wygoda, komfort i właśnie taki mocny, mocny charakter tych butów do tych garniturów to jest po prostu niesamowite. I jeszcze warto dodać przecież, że te buty są tworzone tu, w tej pracowni, nie gdzieś tam.
Buty są tworzone kilka kroków dalej.
A kilka kroków dalej, ale prawie że.
Tak, prawie, prawie tutaj. I w całości są tworzone ręcznie, czyli nie ma tam klejów, to co jest jednak standardem w dzisiejszych czasach.
Pięknie.
I oczywiście no, kopyta zostały przygotowane typowo w rozmiarówce damskiej, czyli od 36 do 41. Oczywiście również z możliwością wykonania gdzieś tam indywidualnie na potrzeby danej stopy.
Super. A 41, nawet nie wiedziałam. To jest taki rzeczywiście bardzo mocno poszukiwany rozmiar i kłopotliwy, prawda, żeby znaleźć dobry but w tym rozmiarze.
Tak, tak. No ja myślę, że jest sporo kobiet, które szukają 35.
To jest też prawda.
Także do zastanowienia, czy nie poszerzyć tej rozmiarówki, tak.
Czy nie poszerzyć? Myślę, że byłoby to na pewno interesujące. A powiedz mi, mocny start. W minioną środę, no tutaj wrzało. Powiedz mi, jak feedback, jak zareagowała na Ciebie Polska, Warszawa, co się dzieje?
No myślę, że ta historia, którą opowiedziała pani Anna Puślecka, która pracuje od niedawna z marką, spowodowała szał, jeśli chodzi o dwa produkty nasze.
No właśnie powiedzmy o tym, to jest niesamowita historia.
Tak.
To jest niesamowita historia.
<laughs> To może ty opowiedz historię, nie wiem, czy ją słyszałaś.
Słyszałam, że kradniesz z szafy mamy, w sensie, że modele, które tutaj możemy dostać w marce, no są odszywane.
Tak. Tak.
Z garderoby Twojej mamy. To jest przepiękna historia.
Tak, no i do tej historii doczepmy, że te materiały też są z szafy mamy, a w zasadzie z szafy babci, która wyemigrowała w latach 80.
Właśnie.
do Stanów Zjednoczonych. I te materiały się przeleżały, co, 30-40 lat?
30-40 lat i są, słuchajcie, w
Tak. No teraz nie ma, bo już jedna marynarka została zapożyczona na koncert.
niesamowitym... Czyli tak, ale mamy jeszcze,
Tak, została zieleń, która też została zarezerwowana, czyli tak.
pokażemy ją, już zarezerwowana, czyli warto czerpać z materiałów i czerpać z przeszłości. Ale myślę, że marka Fussét ponad wszystko to jest ponadczasowość, prawda? Z twistem, z pewnym takim...
Tak, ponadczasowość, pewne uniwersalne kroje, które myślę, że nie będą ulegały trendom, że są takie kroje, które no, muszą być bazą w damskiej szafie.
Mhm.
One zawsze to są takie, do których wracamy i zawsze otwierając szafę, jak mamy dylemat i założymy ten garnitur, to myślę, że będzie takie poczucie, że to był strzał w dziesiątkę, nie trzeba będzie się przebierać 10 razy.
Ale to jest cudowne, czyli to też moda zrównoważona, powiedzmy slow fashion, inwestycja w dobrą jakość, ale też długofalowo i tak myślę o tym też w takim kontekście, że...
No tak, ja też chciałabym tworzyć produkty, które rzeczywiście w tej szafie zostaną na dłużej.
A jeszcze jedno pytanie, czy Fussét realizuje indywidualne zamówienia, indywidualne jakieś, wiesz, marzenia spełnia?
Mhm. Ale mówisz o projektach indywidualnych, czy mówisz o jakby dopasowaniu do danej sylwetki, czy tam do rozmiaru, którego tutaj nie mamy?
Tak. Myślę o tym właśnie, o tak, bo wiem, że to drugie robicie i oczywiście tutaj można dopasować wszystko absolutnie idealnie pod swoją sylwetkę, co też warto zaznaczyć, ale tak gdyby przyszła do Ciebie jakaś klientka i powiedziała, słuchaj, mam takie i takie, a przyszła już.
Pierwszym. Tak. <clears throat> Tak. No przyszła już. Tak, no to też chyba historia, którą Ci opowiadałam. Wprawdzie przyszła po ten sam model, ale ślubny, czyli tak, czyli to był model takiej super klasycznej sukienki.
A tak. Mhm.
Troszkę ją wydłużyłyśmy, tą sukienkę, ale tak z obserwacji, mimo że wszystkie kobiety zarzekają się, że nie lubią długości dużo, dużo, dużo dłużej za kolano, to jednak no jest to długość, która świetnie wygląda na wielu kobietach.
Do szpilek.
Tak, no i taką sukienkę sobie zażyczyła właśnie klientka jako suknię ślubną.
W śmietanie, prawda?
Myślę, że ecru, tak?
Takiej bieli złamanej ekri.
Śmietanę do piątku myślałam, że jest do usunięcia z kolekcji, ale jednak są osoby, które potrafią to fantastycznie ograć.
Nie no, w życiu. Ale absolutnie. Sądząc po ostatnim też wystąpieniu pani Anny, no to wyglądała w Twoim garniturze rewelacyjnie. Oddaję tutaj naprawdę
Tak, trzeba przyznać, że śmietanka chyba najlepiej ograna, jak widziałam.
Tak.
Śmietankowy garnitur.
Alicjo, bardzo dziękuję Tobie za ten krótki wywiad debiutancki.
Ja dziękuję. <laughs>
Debiutancki, bo jeszcze z nikim nie przeprowadzałam wywiadów na YouTube'a. Was serdecznie zapraszam do Warszawy, do atelier, do pracowni marki Fussét przy ulicy.
Zapraszam również przy ulicy Szucha 8.
Zapraszamy serdecznie i do usłyszenia.
Dziękuję, Natalia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
No super. <laughs>